Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie ogłoszenia. Czy to aktualne jest?
Ale którego ogłoszenia?
Y, Asystent y, prezesa zarządu.
Tak, aktualne.
A dużo Państwo macie chętnych?
No jest trochę, ale słuchamy, o co chodzi.
No, y, panie, jak Państwu przy, przebiega rekrutacja, bo jestem zainteresowany.
To w takim razie proszę przesłać C V, tak jak jest mowa w, w ogłoszeniu. Zbieramy C V i na tej podstawie wybieramy osoby na rozmowę.
Aha, a jakieś dodatkowe jeszcze informacje mógłby Pani mi udzielić, na przykład dotyczące, czy to jest bezpłatny staż, tak?
Tak, to jest bezpłatny staż na około trzech miesięcy, ale z możliwością zatrudnienia. Na pewno są zwiększone szanse, jeżeli y, osoba posiada orzeczenie o niepełnosprawności.
Mhm. E, spoko, da się załatwić przecież.
A ma pan, posiada pan takie orzeczenie?
No, mogę załatwić.
Jak załatwić? Ma pan czy nie?
No, mogę załatwić, to żaden problem przecież.
No jeżeli pan tak mówi, to proszę przesłać e, na, w ogłoszeniu jest kontakt.
A i wtedy osoby z orzeczeniem mają pierwszeństwo, tak?
E, nie zawsze, to zależy też od C V.
Aha, a jakieś preferowane kierunki, jakieś...
Nie, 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 nie ma preferowanych kierunków.
No to jestem po studiach zarządzanie zasobami ludzkimi, to coś mi skreśla, czy nie?
To znaczy, to o, ja nie jestem osobą decyzyjną, to jest po prostu y, osoba y, do, dla prezesa i prezes podejmuje decyzję.
Mhm. Aha.
Tak więc, no trudno powiedzieć w tej chwili. Proszę przesłać C V, to wtedy na pewno będą jakieś szanse.
Aha, dobra. Więc jeszcze mam tylko takie jedno pytanko tutaj. Ten staż bezpłatny, trzymiesięczny, a nie wiem, a zakupy, czy jakieś takie, nie wiem, bilety zwracacie? Z rachunkami jak przyjdę?
Y, to znaczy, y, ale dokładnie czego rachunki?
No nie wiem, no wyżywienie codzienne.
Nie, no wyżywienie to każdy pracownik na swój koszt. Ewentualnie y, na koniec stażu możliwość ewentualnie jakiegoś y, zwrotu za koszty podróży, dojazdu do pracy.
No, no bo panie tak bezpłatnie pracować u kogoś.
To dlatego, dlatego mówię, że to jest rozliczane na koniec. Yy, całkiem bezpłatnie to nie jest.
A jakąś zaliczkę można wziąć?
Nie, nie, nie ma zaliczki. Na koniec stażu.
Czyli po trzech miesiącach dopiero?
Tak, po trzech miesiącach.
A, a przez te trzy miesiące to za co ja będę żył?
Yy, no to jeżeli pan yy, szuka pracy, no to to ogłoszenie nie jest dla pana, bo to szukamy dla osób, które yy, mieszkają na przykład z rodzicami i chcą sobie zrobić bezpłatny staż, to dzięki którym później łatwiej im będzie znaleźć pracę. Tak funkcjonuje to obecnie na rynku pracy.
Aha, no to trzeba było lepiej napisać, że szukamy jeleni.
No to jeżeli pan nie jest zainteresowany, to proszę nie przysyłać C V. Dużo osób chce sobie znaleźć staż bezpłatny, żeby później miało większe szanse na znalezienie płatnej pracy. A poza tym, tak jak mówiłam, po tym stażu jest duża możliwość zatrudnienia normalnie na umowę o pracę.
Ciekawe, w jakim stopniu, zastanawiam się.
Normalnym. Po sprawdzeniu osoby przez te trzy miesiące już będzie wiadomo, czy ktoś się nadaje, czy nie. To wszystko?
Nie, jeszcze możemy chwilkę pogadać.
Ja, ja kończę pracę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Halo? Niekulturalna, rozłączyła się.